Cześć.
Cześć, witajcie.
Nazywam się Anna Rolewicz, jestem prezesem Biura Rachunkowego Tax Office i ze mną jest nasz niezwykle uprzejmie przyjazny doradca <laughs> podatkowy Michał Zbutowicz.
Cześć, witajcie.
W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o tym, że kontrola kontroli jest nierówna.
Mhm.
Opowiemy o różnicach między czynnościami sprawdzającymi a kontrolą podatkową. Co prawda mieliśmy już jeden odcinek o takim zbliżonym formacie, natomiast wiemy, ile trudności przysparza przedsiębiorcom taki kontakt z organem podatkowym w momencie, gdy taka kontrola lub czynności się odbywają. Dlatego dzisiaj omówimy to trochę jeszcze w inny sposób. Dzisiaj skupimy się na granicach prowadzenia czynności sprawdzających, czyli przede wszystkim gdzie kończą się uprawnienia organów.
Mhm.
Kontrola podatkowa w firmie. Jaką przyjąć podstawę? Aktywną czy pasywną?
Mhm.
I pełnomocnik profesjonalny, na przykład Michał Zbutowicz w toku kontroli, czy jest pożądanym standardem, czy może wzbudzi zainteresowanie organu. O tym dzisiaj porozmawiamy i zaczniemy od czynności sprawdzających.
Mhm.
Michale, jakbyś mógł przypomnieć ich zakres.
Jasne. E, Dziękuję. E, Jeżeli chodzi o czynności sprawdzające, zobaczmy, że bardzo często e, klienci, podatnicy e, utożsamiają wszystko, wszystkie procedury weryfikacyjne pod nazwą mam kontrolę podatkową.
Mhm.
Najczęściej jest tak, że ten pierwszy kontakt organu z podatnikiem sprowadza się właśnie do czynności sprawdzających. Nie zawsze, ale najczęściej. I to my jako tutaj podmioty profesjonalnie obsługujące naszych klientów, czyli biura rachunkowe, doradcy podatkowi, najczęściej pomagamy w przygotowaniu wyjaśnień czy dokumentów przesyłanych do organu podatkowego.
Tak, często to się właśnie nawet kończy na tym kontakcie, czyli czasem, czasem nawet klient, tak powiem, może brzydko, nie jest nam potrzebny do tego, chociaż oni się często z tego, tego cieszą, że nie są potrzebni i nawet się nie dowiadują, bo wszystko odbywa się za naszym pośrednictwem i jest okej.
Mhm. No właśnie. Mhm. Mhm.
Natomiast czas, czasami urzędy proszą jeszcze mhm. o dodatkowe informacje, wyjaśnienia, które rzeczywiście musi przygotować klient.
No właśnie. I tu się pojawia pytanie, czy i w każdym razie Urząd Skarbowy jest uprawniony żądać od podatnika, od naszego klienta wszystkich informacji, wszystkich danych, wyjaśnień, dokumentów przede wszystkim, które są wymienione przed takim wezwaniu do przedłożenia do Urzędu Skarbowego. No i tu wracamy do Twojego pytania, ten zakres czynności sprawdzających.
Mhm.
Jest to taka najprostsza formuła, procedura prowadzenia weryfikacji w zakresie, no właśnie, poprawności rozliczeń z organem podatkowym, jeżeli chodzi o podatki, o podatki, które rozlicza nasz, nasz klient, i terminowości składania wszystkich deklaracji związanych z rozliczaniem podatków. To są takie dwa główne tutaj obszary prowadzenia czynności sprawdzających.
Mhm.
Trzecią opcją jest również ustalenie stanu faktycznego co do transakcji, co do tego, co jest wykazane w deklaracji podatkowej.
Mhm.
I tutaj to jest, uważam, taki najbardziej otwarty tutaj katalog, obszar czynności sprawdzających. Pozostałe czynności sprowadzają się już tutaj do takich bardziej, powiedziałbym, weryfikacji konkretnych obszarów, takich powiedziałbym wycinków z zakresu prawa podatkowego, na przykład weryfikacja źródeł, nieujawnionych źródeł przychodu, prawda?
Czyli to jest to, czego się chyba najbardziej boją klienci?
To jest to, czego się klienci najbardziej boją, zwłaszcza że w każdym wezwaniu najczęściej jest już ta informacja o tym, że stawka podatku z tego tytułu wynosi aż siedemdziesiąt pięć procent.
Mhm.
No i chociażby również weryfikacja warunków dotyczących możliwości opodatkowania w trybie C I T u estońskiego.
Okej. W, w ramach tych procedur, co najczęściej, co najczęściej wyłapują, czy też znajdują urzędy skarbowe? Czy to są takie, najszybciej wyłapują takie pomyłki oczywiste, tak?
Mhm.
Czyli na przykład złożonej, dokładnie, w złożonej deklaracji.
No właśnie, błędy rachunkowe, omyłki, tak, błędy rachunkowe, y, oczywiste omyłki, czyli jakieś błędy y, w deklaracjach podatkowych, w informacjach różnego rodzaju przesyłanych do urzędów skarbowych, ym, różnego rodzaju błędy rachunkowe, pomyłki we wpłatach kwot, prawda.
Mhm. Mhm.
To są też kwestie, które są tutaj w ramach czynności sprawdzających załatwiane. Natomiast bardzo często jest tak, że te czynności sprawdzające też, czy w ramach czynności sprawdzających organ podatkowy wymaga już bardziej, powiedziałbym, skomplikowanych wyjaśnień, przedłożenia dokumentów, co do których no, de facto nie zawsze ma dostęp, tak? Co do których nie ma dostępu albo co do których ym, nie zawsze mógłby mieć dostęp w ramach czynności sprawdzających.
Mhm.
I tutaj zaraz będziemy o tym mówić, na razie tylko tak y, punktuję króciutko, na to trzeba zwrócić uwagę, tak.
Mhm. Tak, tak, właśnie widzę, że, że zmierzasz już drugi raz, dlatego nie możesz chyba się doczekać, aż będziesz mógł opowiedzieć tę część.
Tak, miarkujemy, tak, miarkujemy informacje.
Tak. Natomiast zanim do tego dojdziemy, to rzeczywiście chyba taką, jeżeli można tak to nazwać, najprzyjemniejszą pomyłką jest, że jeżeli pomylimy się gdzieś tam matematycznie, czyli drobnie we wpłaconej kwocie, ponieważ tutaj to nie ma no, żadnych konsekwencji oprócz tego, że poprawiamy, składamy korektę, czy dopłacamy tą różnicę, jakieś małe odsetki.
Mhm. Tak, dokładnie, tak. Mhm. Mhm.
A powiedz, Michale, bo to jest bardzo ważne, jak dochodzi do tych czynności sprawdzających? Czy my jaką informację otrzymujemy, albo też jaką powinniśmy otrzymać?
Właśnie, bardzo dobre pytanie. No właśnie, i tutaj skupmy się na jednej rzeczy. Czynności sprawdzające nie wiążą się z żadnym formalnym wszczęciem postępowania. Nie otrzymujemy tutaj żadnego zawiadomienia o wszczęciu czynności sprawdzających. Najczęściej y, odbywa się to w ten sposób, że czynności sprawdzające toczą się, a podatnik, nasz klient nawet o tym jeszcze nie wie.
Mhm.
Ten pierwszy, ta pierwsza informacja, kiedy klient się dowiaduje o tym, że czynności sprawdzające są prowadzone, najczęściej odbywa się to wtedy, kiedy już jest przesłane jakieś konkretne wezwanie i to oczywiście powinno zachować takie wezwanie taką formę pisemności, czy to przesłane pocztą, czy, czy przez Urząd Skarbowy chociażby, yy, prawda?
Mhm.
I na tej, na tym etapie już klient czy jego biuro rachunkowe dowiaduje się o tym, że są prowadzone czynności sprawdzające w konkretnej sprawie. Przykład, na przykład rozliczenie podatku, yy, zwrotu podatku V A T za poprzedni miesiąc. Przykładowo.
Tak, i za chwilę właśnie wymienimy trochę więcej tych przykładów.
Mhm.
Natomiast to też jest ważne to, że często też się nie dowiadujemy o zakończeniu tych czynności.
No właśnie, czyli mamy...
Czyli tak jak właśnie w przykładzie tutaj tego zwrotu podatku V A T, po prostu otrzymujemy zwrot.
Tak, tak.
Czyli,
Chyba że tego zwrotu nie otrzymamy, bo urząd pode, pode, poweźmie jakieś dodatkowe wątpliwości. Na, na ogół informuje.
ale wtedy na ogół informuję o tym, że tak.
Może też być tak, o czym też będziemy mówić, że te czynności sprawdzające yy, przekształcą się, takiego tu słowa użyję, w inną formę weryfikacji, na przykład w kontrolę podatkową, czy w postępowanie podatkowe.
Mhm. Mhm.
Ale to na razie yy, tak tylko skrótowo. Zapamiętajmy jedną rzecz. Czynności sprawdzające nie wiążą się z żadnym formalnym wszczęciem i z żadnym formalnym zakończeniem tego postępowania.
Okej. I teraz tak, wymieniłeś ten zwrot V A T, między innymi też y, urzędy pilnują, czy przekroczyliśmy limit zwolnienia z V A T i jakie jeszcze sprawy są najczęściej y, sprawdzane, niekontrolowane.
Mhm. Tak. Mhm. W ramach czynności sprawdzających, no właśnie, sprawdzane czy weryfikowane, na pewno weryfikacja źródeł przychodów, czy konkretny podatnik odpowiednio zakwalifikował swoje przychody do konkretnego źródła, czy to z działalności, czy może z działalności wykonywanej osobiście, z innych źródeł.
Mhm.
No, cała masa tutaj jest możliwości, tak, bo tych źródeł troszeczkę mamy w podatku dochodowym.
Mhm.
Mamy również, i to widzę bardzo duże zainteresowanie organów podatkowych, właśnie ten brak pokrycia wydatków z przychodami wykazanymi w deklaracjach podatkowych, nie tylko w podatkach dochodowych, tak? Tu również inne przychody, na przykład zgłaszanie darowizny, spadki i tak dalej, one też są weryfikowane pod tym kątem, czy dany podatnik w danym roku miał faktycznie taką zdolność, żeby na przykład kupić mieszkanie.
Mhm.
Czyli tutaj ta weryfikacja wysokości przychodów względem ponoszonych wydatków.
Mhm. Szczególnie kiedy firmy, są takie firmy, które na przykład osiągają co roku przez kilka lat stratę. To w takim momencie też muszą uważać i mieć dobre wytłumaczenie, dlaczego tak się dzieje, czy to jest jakiś okres inwestycji i właśnie uzasadnienie, skąd mają środki po to, żeby pokrywać te wydatki.
Dokładnie tak. I tu na... Tak. Mhm. Mhm. Tak. Skoro już ten temat sama wywołałaś, no strata podatkowa nie jest niczym nadzwyczajnym w firmie, natomiast jeżeli ona się utrzymuje przez dłuższy okres czasu, przez kilka lat, no to tutaj już ym, granicząc niemalże z pewnością, możemy spodziewać się takich czynności weryfikacyjnych, że Urząd Skarbowy zapuka do nas, to znaczy wyśle nam to wezwanie i spyta o to, skąd wynikają te straty i w jaki sposób one są finansowane, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli w tym okresie jeszcze mamy jakieś wydatki prywatne często, mówię tutaj o jednoosobowych działalnościach gospodarczych, gdzie ten majątek mamy de facto w ramach jednej osoby fizycznej, no to tutaj faktycznie Często jest tak, że z tych czynności sprawdzających przeradza się taka weryfikacja na przykład w kontrolę czy postępowanie podatkowe.
Mhm. Mhm. Tak, bo tutaj, tak jak właśnie wspomniałeś, trzeba jeszcze pamiętać o tym, że jak prowadzimy tą jednoosobową działalność gospodarczą, to nie chodzi też tylko o to, żeby nam starczyło na wydatki firmowe, ale też na życie, skoro to jest nasze jedyne źródło utrzymania.
O właśnie, oczywiście. Tak. W spółkach ten, ten problem odchodzi, ale tutaj przy jednoosobowych działalnościach, gdzie najczęściej są te czynności sprawdzające prowadzone, jest naprawdę wysyp tych spraw i widzę to, że od początku, od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku naprawdę urzędy skarbowe bardzo przyspieszyły, jeżeli chodzi o, o te czynności.
Mhm. Mhm.
I jeszcze jeżeli chodzi o zakres czynności, na pewno ulgi podatkowe.
Czyli coś, co być może teraz będzie w maju i czerwcu, w momencie, bo teraz będziemy kończyć składanie deklaracji od podatku dochodowego do osób fizycznych.
Tak, tak.
Na C I T już był nasz termin.
Mhm. No właśnie, więc to, to są takie, powiedziałbym, na, najistotniejsze jakby tutaj ten zarys, zakres prowadzonych czynności sprawdzających.
Okej, Michale, co mamy zrobić?
Mhm.
Dzwoni do nas Urząd Skarbowy, mówi, że prowadzi czynności sprawdzające, dzwoni jakaś pani, przedstawia się tylko z imienia i nazwiska i prosi, żebyśmy przesłali listę dokumentów.
Mhm.
Czy mamy reagować, czy musimy?
Mhm.
Co mamy zrobić?
Bardzo, bardzo dobre pytanie, zwłaszcza taki telefon zawsze no, powoduje pewien stres, zarówno po stronie klienta, trochę też po stronie pracownika biura rachunkowego, bo trzeba, ale powiem w ten sposób, Ania macha głową, ale trzeba zmierzyć się z tym, czy na pewno wszystko, co robiliśmy, jest prawidłowe w odpowiednich terminach, w odpowiednich kwotach.
To ma-, mamy taki challenge sprawdzający po prostu.
Tak, mamy taki challenge sprawdzający, więc takiego challenge'u trzeba się tutaj spodziewać, ale w czym rzecz? Pamiętajmy, że w kontaktach z organami podatkowymi obowiązują nas przepisy i urząd, urząd też obowiązuje te przepisy oczywiście, przepisy ordynacji podatkowej. Co to znaczy? To znaczy, że cały kontakt pomiędzy podatnikiem a organem podatkowym powinien się odbywać w zgodzie z przepisami ordynacji podatkowej. Z tych przepisów wynika jasno, między innymi, że obowiązuje organy podatkowe zasada pisemności w kontaktach z podatnikami, czyli każde wezwanie do y, zachowania jakiejś czynności, na przykład przedłużenia wyjaśnień, dokumentów, powinno być przesłane do podatnika w formie pisemnej.
Mhm. Okej, czyli jeżeli urząd tego nie zrobi, możemy tego żądać, tak?
Możemy zażądać, no właśnie, bo teraz powiesz tak, no dobrze, ale przecież nagminnym jest, że urzędy skarbowe, pracownicy urzędów skarbowych dzwonią do podatników czy do biur rachunkowych.
Mhm.
Tak, zgadza się, bo tak zwane wezwanie telefoniczne też jest przewidziane w przepisach ordynacji podatkowej i bardzo często jest, też załatwiamy to w dwie strony, prawda? Różne, różne rzeczy też, yy, różne rzeczy wnioskujemy w organie podatkowym.
Mhm. No tak, też, też, też czasem, tak, też czasem prosimy telefonicznie, nie chcemy, żeby urzędnicy się na nas obrazili.
Tak, dokładnie. Więc yy, no... Czasami te, te takie sprawy międzyludzkie też są tutaj istotne, zwłaszcza jeżeli mamy w tym interes prawny, na przykład zwrot V A T, prawda?
Mhm. Tak. Mhm.
Za, za, zależy nam na szybkim zwrocie. Ale wracając do tego pytania, czy reagować na telefon? Powiem tak, jeżeli y, zależy nam na szybkim rozpatrzeniu sp- sprawy, na przykład zwrotu V A T, to tutaj możemy y, Pozwolić sobie, tak bym powiedział, na to, żeby na niektóre rzeczy już po wezwaniu telefonicznym odpowiedzieć. Natomiast jeżeli to Urząd Skarbowy próbuje weryfikować tutaj jakieś rozliczenia, co do których nie mamy żadnych wątpliwości, że wszystko jest prawidłowo, albo nie mamy się kompletnie czego obawiać, absolutnie tutaj też zawsze uczulam klientów, żeby grzecznie poprosić, zażądać od, grzecznie poprosić, grzecznie zażądać od osoby, z którą rozmawiamy, o przesłanie wezwania pisemnego.
Mhm. Grzecznie poprosić, zażądać. <laughs>
I
Okej, czyli możemy powiedzieć, Pani Bożeno, to nie jest w moim interesie, proszę wysłać wezwanie, tak?
ja bym nawet, nawet, nawet bym tutaj nie wchodził w jakieś yy, głębsze dyskusje z pracownikiem, z którym rozmawiam telefonicznie, yy, po prostu grzecznie, ale stanowczo poprosić o przesłanie wezwania w formie pisemnej.
Uprzejmie proszę. Mhm.
Yy, ponieważ yy, może być tak, że wyślemy urzędowi coś więcej niż ten urząd by faktycznie potrzebował, a nie mamy w tym żadnego interesu prawnego. Może być tak, że Urząd Skarbowy, otrzymując większą partię wyjaśnień czy dokumentów, których wcale nie musieliśmy składać, może wszcząć inną procedurę kontroli, co do, co do której, no, powiedzmy, nie mamy nawet możliwości czasowych, żeby tutaj odpowiednio taką kontrolę podatkową obsłużyć też, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo z tym też się trzeba liczyć, więc zawsze poprośmy o wezwanie pisemne.
Okej, czyli wymieniłeś nam tutaj rodzaje tych czynności ze względu na interes podatnika lub interes organu i w jaki sposób możemy zareagować.
Mhm. Tak.
I czy w takim razie mamy się bać? Czy jest się czego bać?
No właśnie, i teraz jeszcze wracając troszeczkę do tego poprzedniego pytania, bo y, na pewno zauważyłaś y, też Państwa, co jako nasi klienci zauważyliście, że y, bardzo często w tych wezwaniach, czy to telefonicznych, czy tych pisemnych, urząd prosi o szereg dokumentów i bardzo rozbudowane wyjaśnienia co do na przykład niektórych transakcji, źródeł finansowania, przesłania różnego rodzaju dokumentów, umów i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I pytanie, czy na pewno wszystko możemy, musimy, może tak, czy wszystko musimy udostępniać na żądanie organu. Ja powiem tak, yy, powinniśmy udostępniać tylko te dane, które są niezbędne do wyjaśnienia sprawy, w jakiej są prowadzone czynności sprawdzające.
Okej, czyli mamy prawo stwierdzić, że dane, o które prosi urząd, w tym wypadku nie są zasadne, tak? I częściej nie musimy przesłać.
Może tak być, jak najbardziej. Może tak być, że na przykład y, są prowadzone czynności sprawdzające w zakresie y, straty za rok, przykładowo dwa tysiące dwudziesty drugi, tak, bo za ten rok już, ten rok już jest rozliczony, a na przykład Urząd Skarbowy prosi nas o przesłanie y, wszystkich książek przychodów i rozchodu, y, środków, y, ewidencji środków trwałych za ostatnie pięć lat przykładowo, prawda, gdzie już wiemy, że przy takim szerokim zakresie dostarczanych dokumentów, no raczej to jest procedura już na kontrolę podatkową niż na czynności sprawdzające, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj raczej bym się skupił na tym, żeby odpowiednio wyjaśnić, z czego wynikała ta strata i jak myśmy ją finansowali, prawda?
Okej, czyli czym jest ta kontrola podatkowa? Bo już tutaj przeszliśmy do kontroli, rozmawialiśmy o czynnościach sprawdzających, to omówiliśmy.
No właśnie. Mhm.
Kontrola czym się różni?
Czyli tak, pierwszy etap takich najprostszych czynności weryfikacyjnych są czynności sprawdzające.
Mhm.
Już bardziej skomplikowana procedura, która najczęściej toczy się po czynnościach sprawdzających, aczkolwiek można wszcząć kontrolę podatkową bez czynności sprawdzających, o tym też pamiętajmy.
Mhm.
Kontrola podatkowa to już jest sformalizowana forma kontroli właśnie, tak? Na czym to polega? Polega to na tym, że ona, czynności w tym zakresie mogą być rozpoczęte dopiero po wszczęciu tej kontroli, po doręczeniu zawiadomienia.
Czyli musi, musimy, musimy dostać zawiadomienie. Mhm.
Po doręczeniu zawiadomienia, zawiadomienie musi być doręczone, no właśnie, zgodnie z przepisami ordynacji do podatnika, chyba że podatnik ma ustanowionego pełnomocnika, na przykład ogólnego, wtedy całość korespondencji od organu podatkowego do podatnika musi odbywać się za pośrednictwem tego pełnomocnika ogólnego. To też jest bardzo ciekawa opcja, bo nieskuteczne doręczenie na przykład takiego zawiadomienia no skutkuje tym, że tak naprawdę kontrola została nieprawidłowo wszczęta.
Mhm.
Możemy później podnieść zarzut, że no, pełnomocnik, który powinien otrzymać takie pismo, w ogóle nie, nie mógł jakby przystąpić do działania, bo nie otrzymał zawiadomienia, przykładowo, tak?
Okej, i w ramach tej kontroli urząd może nas prosić również o jakieś dowody, umowy, dokumenty, ale także może przesłuchiwać świadków i strony, tak?
Tak, no właśnie. Tak jest. To jest już taka procedura, gdzie urząd, yy, powiedziałbym tak wprost, na twardo weryfikuje konkretne dokumenty, umowy, yy, analizuje różnego rodzaju dane, do których ma dostęp, rachunki bankowe, prawda, yy, między innymi, yy, czy dane, które są dostępne chociażby na stronach internetowych różnych yy, instytucji.
Mhm.
Yy, no i przede wszystkim w ramach kontroli podatkowej najczęściej yy, spotykanym dowodem są też yy, zeznania świadków, no i wyjaśnienia strony.
Mhm.
Również strona, ten podatnik też może być przesłuchiwany, albo pracownik podatnika, współpracownik, kontrahent, prawda? Więc tutaj yy, krąg osób, które mogą być jakby wezwane do złożenia wyjaśnień bądź zeznań, jest bardzo szeroki.
Mhm. I musimy też pamiętać o tym, że urzędnicy też bardzo często sprawdzają nasze social media, żeby sprawdzić, czy załóżmy, rzeczywiście w danym terminie przebywaliśmy, to już może bardziej wchodzimy w zakres Z U S-u, ale czy przebywaliśmy na zwolnieniu lekarskim, taki najbardziej prosty przykład.
Zgadza się. Tak. Mhm.
Albo też mogą weryfikować, powiedzmy, przy salonach kosmetycznych, które ogłaszają na swoich stronach, jakie mają terminy, zapisują klientów, piszą, ile jest godzin wolnych, a potem się okazuje, że w danych dniach nie mieli przychodów.
Mhm.
Także to też służy jako narzędzie do weryfikacji.
Na przykład, na przykład. Jak najbardziej. I tutaj też pamiętajmy, że akurat te przesłuchania też mogą, yy, możemy grać, że tak powiem, na naszą korzyść. To znaczy również możemy składać wnioski dowodowe, czyli na przykład podatnik, którego jest prowadzona kontrola, też może złożyć wniosek dowodowy o przesłuchanie na przykład na przykład swojej księgowej w zakresie tego, w jaki sposób była prowadzona dokumentacja, wiedząc, że, dokument, że dokumentacja była prowadzona prawidłowo, ponieważ księgowa na czas przesyłała wszystkie ewidencje, kalkulacje co do wysokości podatków, terminowo, więc też możemy oczywiście takie wnioski dowodowe w naszym interesie oczywiście składać.
Mhm. Mhm. I też mamy prawo w ramach tej prowadzonej kontroli przez cały jej okres do składania sprzeciwów i zarzutów, tak? Czyli nie musimy się, tak jak już trochę wspominałeś wcześniej, nie musimy się na wszystko godzić.
No właśnie, dokładnie tak. Mhm. Czyli na czynności, które są podejmowane w ramach kontroli podatkowej, możemy wnosić zarzuty bądź sprzeciwy i to wszystko ma taki diametralny wydźwięk. Dlaczego? Dlatego, że później, kiedy już będzie naj, najprawdopodobniej sporządzany protokół z kontroli, urzędnik prowadzący, czyli kontrolujący, tak bym powiedział, tak, urzędnik prowadzący kontrolę, no będzie musiał się odnieść do tych naszych zarzutów czy tych naszych sprzeciwów.
Mhm.
Później, nawet gdyby ten protokół był nie po myśli podatnika, no to też będzie nam prościej obalić pewne tezy z tego protokołu na etapie chociażby postępowania podatkowego.
Mhm. No i właśnie tutaj wchodzimy na następne nasze pytanie, czy ten protokół z kontroli podatkowej, czy to jest dla nas wiążące?
Tak. No właśnie, protokół z kontroli podatkowej to jest dokument, który kończy ten etap kontroli podatkowej.
Mhm.
To jest dokument, z którym oczywiście jako podatnik mamy prawo się zapoznać, nawet powinniśmy się zapoznać, mamy prawo wnieść zastrzeżenia bądź wyjaśnienia do tego protokołu z kontroli podatkowej, zwłaszcza jeżeli się z nim nie zgadzamy albo z jakimiś fragmentami się nie zgadzamy.
Mhm.
I teraz tak, pytasz, czy ten protokół wywołuje jakieś skutki prawne, podatkowe dla naszego klienta.
Tak.
Sam protokół nie, dlatego że on jest tylko jakby opisem pewnych czynności, weryfikacji, które miały miejsce w toku kontroli podatkowej.
Mhm.
W sytuacji, gdy podatnik się do niego nie zastosuje, czyli najczęściej nie skoryguje, nie skoryguje deklaracji, nie zapłaci podatków w kwotach, jakie wynikają z tego protokołu, nie wpłaci odsetek, nic tu się jeszcze nie dzieje pod, pod kątem podatnika, to znaczy po niezastosowaniu się do kontroli, do protokołu kontroli podatkowej najczęściej jest wszczynane postępowanie podatkowe. I dopiero w tym postępowaniu podatkowym, czy to już jest trzecia procedura, dopiero w tym postępowaniu podatkowym może być wymierzony podatek, może być określone zobowiązanie podatkowe w ramach decyzji, tak, w ramach decyzji wydanej przez naczelnika Urzędu Skarbowego.
W ramach, w ramach decyzji przez naczelnika, tak? Urzędu Skarbowego. Mhm.
Czyli dopiero w ramach tej trzeciej procedury Urząd Skarbowy, czyli naczelnik Urzędu Skarbowego może wydać decyzję określającą nasze zobowiązanie podatkowe, czy naszą zaległość podatkową, która zdaniem urzędu tutaj wystąpiła. Oczywiście od takiej decyzji naczelnika Urzędu Skarbowego też się możemy odwołać. I bardzo często jest, może nie bardzo często, ale zdarza się, że i nie tak rzadko się zdarza, że decyzje naczelnika Urzędu Skarbowego są w, czy w całości, czy w części uchylane przez organ odwoławczy, czyli przez dyrektora Izby Administracji Skarbowej.
Czyli również ta decyzja nie jest jeszcze ostateczna. Mamy prawo i warto z tego korzystać, tym bardziej, jeżeli to są duże kwoty, sprawy dla nas ważne.
Dokładnie. Mhm. Zwłaszcza tam, gdzie jesteśmy przekonani do tego, że, że mamy rację.
Że mamy rację.
Tak, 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 tak.
Tak.
to warto wtedy wchodzić na tą drogę postępowania sądowego.
Mhm.
I teraz w zwią-
No właśnie, tu jeszcze, tak nie powiedzieliśmy o tym, powiedziałeś to postępowanie sądowe, tu jeszcze powiedzmy tak, nawet gdyby ta decyzja tego dyrektora Izby Administracji Skarbowej była negatywna dla podatnika, to wtedy jeszcze otwiera się ten etap sądowy, możemy wnieść od tej decyzji drugiej instancji skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego.
mhm. Mhm.
Ostatecznie jeszcze możemy też wnieść skargę kasacyjną do N S A, ale to już odpowiedź na inną historię.
Tak, czyli, czyli mamy duże pole manewru, dużo historii może być jeszcze przed nami.
Tak. Mhm.
I teraz tak, czynności sprawdzające, kontrola podatkowa, czasem przychodzi wezwanie, czasem nie, czasem dzwonią, mamy interes, nie mamy interesu, dawać świadków, czy dawać dowody, co mamy zrobić, czy w tym natłoku tych wszystkich myśli, faktów, czy podatnik musi być sam?
Tak. Mhm. Absolutnie nie, nawet nie powinien być. Uważam, że przede wszystkim współpraca z biurem rachunkowym, które prowadzi księgowość klienta, to jest tutaj taki intensywny okres wzmożonej współpracy pomiędzy księgowością a podatnikiem. Natomiast w samych relacjach już z organem podatkowym uważam, że tutaj warto postawić na współpracę z zawodowym pełnomocnikiem, na przykład z doradcą podatkowym, który zna już procedury postępowania w organach, wie, jakie podatnik ma prawa, ale też jakie ma obowiązki, jakich obowiązków też nie ma, to też jest ważne. I takie postępowanie jest prowadzone, czy taka kontrola jest prowadzona w sposób, powiedziałbym, bardziej zrozumiały dla podatnika. Po pierwsze, odpada mu kwestia myślenia o odbiorze dokumentów, od, o, o przygotowaniu odpowiedzi, prawda? Tam nam mamy odpowiednie terminy zawite, gdzie, w których musimy pewne oświadczenia składać, czy pewne dokumentacje składać.
Mhm. Tak, czyli, czyli utrzymanie tych terminów, plus też przede wszystkim jest to bardziej bezpieczne.
Jest to bardziej bezpieczne, no też odpowiedzialność za dotrzymanie tych terminów no, ponosi ten pełnomocnik, prawda, a, a nie klient.
Mhm.
Zdejmujemy z niego to ciśnienie, nazwijmy to, gdzie i tak to jest sytuacja bardzo często gdzieś stresująca, prawda, bo, bo zastanawiamy się, jaki tutaj będzie werdykt, yy, więc jak najbardziej ten udział profesjonalnego pełnomocnika jest, yy, powiedziałbym, yy, pożądany, aczkolwiek spotkałem się z takimi opiniami również klientów: Panie Michale, czy to nie będzie podejrzane, że ja próbuję coś ukryć, bo mam pełnomocnika?
Mhm.
I zawsze tutaj wybijam takie argumenty, taką argumentację tutaj klientów, dlatego że wręcz przeciwnie, no właśnie bardzo często Urząd Skarbowy też
Znaczy, tak, jest, jest zadowolony, gdy jest ten pełnomocnik, gdy ma jakby kompana do rozmowy, który, który wie, o czym rozmawiać.
chętniej współprac- podejmuje współpracę dokładnie z tym. Tak, dlatego że my rozumiemy przepisy, o których rozmawiamy, rozumiemy kwestie, o których się spieramy również
Mhm.
No i łatwiej jest to po prostu poprowadzić, też pewną, przyjąć pewną strategię postępowania, no bo pytanie, jeżeli są jakieś czynności, co do których no wiemy, że podatnik, powiedzmy, że nie miał pewności, tak, albo nie zabezpieczył transakcji pod tym kątem, że nie jest w stanie udowodnić, że transakcja faktycznie się odbyła.
Nie miał pewności. Mhm.
No i tutaj faktycznie no, podatnik już powiedzmy skruszony mówi, no rzeczywiście tutaj ja otrzymałem tą fakturę kosztową, yy, no ale nie jestem w stanie udowodnić, że, że usługa faktycznie się odbyła, czyli mamy pustą fakturę, prawda?
Mhm.
Lepiej pewne rzeczy od razu powiedzieć pełnomocnikowi na początku, wówczas to postępowanie, ta kontrola podatkowa też przebiegnie łagodniej.
Mam taką puentę, jak tutaj, tak myślę, że już w niektórych odcinkach również miałam.
Hmm?
Drodzy przedsiębiorcy, bądźcie ekspertami w swojej dziedzinie, natomiast inne dziedziny oddajcie innym ekspertom.
Właśnie. Tak jest. Podpisuję się pod tym obydwoma rękoma. Jak najbardziej. Skupmy się na tym, czym jesteśmy ekspertami. Niech klienci skupią się na biznesie, a my na obsłudze ich spraw podatkowych, księgowych czy również tych proceduralnych.
A też, żeby trochę się mniej bać, po to przygotowaliśmy właśnie ten odcinek, też po to właśnie te wszystkie poprzednie przygotowaliśmy i też czekamy na Wasz odzew, jeżeli macie jakieś tematy, które Was interesują, bo dla Was to kręcimy.
Mhm.
Chcemy Wam pomóc w prowadzeniu biznesu w Polsce. Także mam nadzieję, że to ułatwiamy.
Tak jest.
Także dajcie nam feedback, subskrybujcie, jesteśmy tutaj dla Was.
Mhm. Ja tylko jeszcze powiem, że jeżeli macie jakieś doświadczenia dotychczas z urzędami skarbowymi, którymi chcielibyście się podzielić, może jakieś tutaj i te bardziej pozytywne, te mniej pozytywne, również jesteśmy do Waszej dyspozycji, czekamy na Wasze wpisy i komentarze. Jesteśmy dla Was.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia, do usłyszenia.